Nie chcę nikogo szokować, ale muszę się przyznać, że od pewnego czasu nie rozumiem życzeń noworocznych. I ja, który bardzo lubię otrzymywać życzenia, jakoś do mnie to nie przemawia. Dlaczego? Popatrzcie, kiedy my przychodzimy i zmienia się data, nie dość, że traktujemy ją magicznie, to jeszcze mówimy szczęśliwego nowego roku, aby był lepszy. Na miłość boską. To co? My już nie mamy żadnej odpowiedzialności? Zmiana musi przyjść z zewnątrz? To ja muszę się zwolnić z tego, że w tym życiu mam działać i zmieniać? Moi drodzy, żeby było jasne, to nie rok ma się zmienić. To nie okoliczności mają być lepsze. To, czego ja bym życzył i wam, i sobie, to to, żebyśmy w tym nowym roku to my się zaczęli zmieniać. Bo to nie może być tak, że my oczekujemy tylko na to, że miłość musimy brać. Nie. Miłość to my musimy dawać. To nie może być tak, że my chcemy radości szukać. Nie. Radością to należy się dzielić. To nie jest tak, że szczęście, na szczęście mamy oczekiwać. Nie. To szczęście w naszym życiu mamy pomnażać. To nie jest tak, że o zdrowiu mamy tylko mówić. O tym zdrowie musimy tak naprawdę dbać. I wreszcie to nie jest tak, że w życiu z prawdą mamy się mijać. Prawdą to my mamy żyć. Popatrzcie na tą dzisiejszą Ewangelię, bo ona jest dla mnie najważniejsza. Maryja, która pragnie rozpocząć to swoje nowe życie, które dla niej jest zaskakujące. Pierwszą rzeczą, którą robi, to nadaje imię swojemu synowi. A my? Jakie imię chcemy nadać temu nowemu rokowi? Co tak naprawdę chcemy zmienić? To nie może być tak, że wszystko dokona się poza nami. To jest niesprawiedliwe i nieuczciwe.
Dzisiaj Bóg, przychodząc do nas przez pryzmat tej Ewangelii, chce nam powiedzieć tylko jedno. Nie bój się zaangażować. Nie bój się nadać sensu swojemu życiu. Nie bój się działać. Nie bój się angażować. Wreszcie nie bój się brać odpowiedzialności. Takie życzenia to ja rozumiem. Chciałbym życzyć każdemu z Was i przede wszystkim sobie, abyśmy nie czekali, że jakaś husaria przyleci z nieba i wszystko pozmienia. Po to Pan Bóg dał rączki, nogi, oczy i usta. Nogi po to, abyśmy poszli tam, gdzie mamy iść. Ręce po to, abyśmy pomagali tym, którym pomoc się należy. Oczy po to, abyśmy widzieli. Usta po to, abyśmy mówili wyłącznie prawdę. No i serce po to, abyśmy byli bardziej wrażliwi. I niech to takie będą życzenia na ten nowy rok. A Kościół? A Kościół każdego z nas uspokaja i mówi: popatrz, zaczynając z Maryją, robisz najlepszą inwestycję w swoim życiu, bo zapraszasz ją do swojego życia. Tylko uwaga, niech się tylko nie skończy na zaproszeniu, bo zapraszając Maryję, każdy z nas powinien ją naśladować. Wszystkiego najlepszego w tym nowym roku. I obyśmy się zmienili. I za rok powiedzieli sobie jedno. Nie szczęśliwego nowego roku jakiegoś tam, tylko zmiany osobistego podejścia do wszystkiego. Amen.